Mamy tu kolejnych zawodników z drużyny Turny. Wasyl Turna, pokaż twarz. Wasyl.
Twarz dupę.
No jak, wygracie, wygracie czy nie wygracie?
Dobrze, pomachaj ładnie.
Wygrają chłopaki, wygrają.
Wygrają. A tu drugi?
Będziemy kibicować.
Tu drugi, o właśnie jest zawodnik z Turny.
Tak? Kurwa.
<laughs> Tego zawodnika to my już znamy.
Znamy. I tu lubi.
<laughs> I to lubi. <laughs>
To jest kufelek.
Ale w piłkę też kopie.
Wygląda
Pokaż się od tyłu. O, proszę zobaczyć, taka piękna. Kufel 3, Turna. I to jest to.
Ja mam trójkę?
Brawo dla Turny.
No tak, trójkę mam.
Jeszcze nie. Cześć.
Tu dojeżdżają kolejni kibice.
Jeszcze nie grają.
Też Turny.
Też z Turny.
Milena,
Cześć.
Co?
jak przyjdzie tutaj taki ten, kobiecina, tak? To musieliśmy wpisać na listę.
Tam jakaś sprawa w białych spodniach.
Która?
Była. Bo też mówili, że w białych spodniach, nie?
Idę obejrzeć tam bliżej to boisko.
No.
Ładne jest. Warto obejrzenia.
Co? A.
Byłem na nim. Mecz się już rozpoczął. Zaraz idziemy kibicować. A wszystko to z okazji otwarcia boiska.
Weź, powiedz, że chcę się zapisać.
Bo tam rozgrywa się już mecz. Widać w oddali.
Gdzie się ona la?
A to szkoła podstawowa w Górkach Grubakach. A to byli absolwenci szkoły podstawowej w Górkach Grubakach. Przyszli kibicować. Też to kufel chodziłeś?
Tutaj, do tej.
Do tej?
Tu, do tej małej.
No do tej małej.
No i do tamtej też.
No to mamy wszystkich w obiektywie, wszystkich tych, którzy skończyli szkołę w Górkach Grubakach, przyszli kibicować, bo dziś otwarte zostało nowe boisko.
Wow, jaki śmieszny. Ojcia! Ojcia!
Dzień dobry.
Ta syrenka się ma.
O, jaka fajna.
I rzut oka jeszcze raz na syrenkę, bo piękna. Niesamowicie piękny wehikuł.
No i co, jak nie było? No i co się stanie? Do końca i rzucił, co tu się stanie? A to taki wiem.
Wiem, ja z Kacikiem raz wzięliśmy w kawałek drzewa. Poleciało, Kaciek prawie w łeb dostał.
Dobra, jedziemy czy nie?
Szymon. Szymon, jedziesz jeszcze tam? Chodź, przejedziemy do Radzisz mi na stragana. Chodź, jedziemy.
Może jednak. A tam nie, wyjeżdżamy czy nie?
No, a przy szkole przy okazji otwarcia boiska można spotkać takie niesamowite modele auta, jak tu stoją. Syrenka 105. W niesamowicie pięknym kolorze. Zadbana, czyściutka, piękna wręcz. Przy niej wprawdzie nie jej właściciel, ale pasuje do auta. <laughs> Popatrzmy zatem na Syrenkę 105. Super wehikuł.
Dzień dobry. Witam. Grali, wygrali.
Jeszcze nie.
Co powiedzieć, co? Nie byłem.
Powitać. Co tam kamerujesz?
Niesamowity wehikuł. Zobacz, jaka piękna syrena.
A?
Mój tato miał taki duży samochód.
Piękne jest to auto. O, tu mamy Turnę, reprezentację Turny. Kufel. I tam trzech innych, za chwilę ich sfilmujemy jeszcze.
Cześć.
Cześć, tam.
Cześć, Darek.
Cześć.
Przyszliśmy zobaczyć te boisko, no.
No, szkoda, że się spóźniłeś, bo było otwarcie.
Czemu?
No ale byłem odpustowa, to wiesz.
A tam wiem. O, wujek Kufel, zobacz. Cześć. Kufel, wujek za DJ-ką.
No i mamy właściciela tego super auta, bo właśnie go filmuję. Mogę? Sfilmowałem, bez rejestracji.
A to nie mówi. Śmiało można filmować.
Ale auto jest rewelacyjne.
Szkoda.
Ile wyciągnie?
140. Poważnie. Tyle co fabryka dała, tyle leci. Zdjęcia płatne.
Niesamowicie piękne. No dobra.
Ale film można
Syrenka 105, aby ktoś nie wierzył.
Co? Nie, ja byłem w kościele. Ja byłem w kościele i myślałem, że coś strzelają trochę z tym otwarciem.
Idziemy, chłopaki, zobaczyć.
O, Paweł, twój kolega.
O, kolega twój, zobacz.
A to ja nie, to ja już wracam do domu.
Wol.
Ciekawe jak długo. No nie wiem, czy tak dobrze. Wybił, dobry.
A to fragment meczu między Turną a kim?
Nie.
Nie wiem. Ale to nieważne. Tamci drudzy są nieważni. Ważna jest Turna.
Zobacz, nie trafił, jest. Na razie, trzymaj się.
Cześć.
Powiedz, że na razie wygrywamy 1-0.
Na razie wygrywamy 1-0, ale wszystko jeszcze przed nami.
Jest. Tak, niedobrze. 1-1.
1-1. No ale nic. Mecz jeszcze trwa. Także nie można
I tak się rzuca dobrze.
przesądzać o ostatecznym wyniku, bo wszystko jeszcze się toczy, gra, dokąd piłka w grze. Wszystko może się zdarzyć.
Dobrze.
Brawo dla bramkarza z Turny. Oto właśnie on, Kiełbasa.
Kiełbasa.
<laughs> Kiełbasa, dobry jesteś. Masz piwo.
On prawie. Dobrze poszedł. Tylko szkoda, że tamten usiadł na nią. <laughs> Rzuca się jak... No. <laughs>
Na gwizdek, dawaj
Gdzie jest sędzia? Blisko było. Dobrze, kiełbasa poszedł po całości.
I znowu bramkarz Kiełbasa się wykazał.
Przyjął na klatę.
Przyjął na klatę, co należy. Chyba go zatrudnię w mojej firmie, bo to...
No to siostra jest jakby wpływ może na jego matkę.
A dlaczego tamten wyszedł? Co nie daje rady? Dobrze. Skubańc.
Nie wiem. A jest jakaś rozpiska w ogóle? Deski. Rozpiska nie mają? Nie. Deski.
Nasz. No i jest. Jest.
<laughs> Nie.
Strzelił gola? Nie udało się drużynie przeciwnej strzelić bramki.
I elegancko. Może teraz się uda.
Gola do bramki. O, tu Globek nasz uratuje.
Nie, niestety.
Nie.
Chociaż 2-1. No.
Gdzie ta piłka?
Może teraz się ciekawe. Dzień dobry, witam.
Adrian? Adrian? Ty z nimi grasz? Z nimi grasz? Dzisiaj zrobili pouciekali, no do innych drużyn, to niestety. Wtedy grali kiedyś, nie ten Kacyk, jak grał Olek, no wiesz, a ci słabi, bo to młody młodzież, bo to ileś mają lat.
To już starsi się robią i
Nie, no wiem, ale tamci
wybronił. Dobrze.
dobrze grali, Turna w ogóle dobrze grała.
Dobrze gra.
I w ogóle grała ci starsi, mówię. Nieźle, jak nawet tych młodych to zobacz. Dobrze grają, dobrze. Ale przegrywają jeden.
A kto to jest ta druga? Nie, jest 1-1.
A po jeden.
Po 1 jest.
A może by się zagadałem.
Na początku pierwsza Turna strzeliła.
To przyszło odpuść, tak wiesz, się przyszło i grają, to jakoś tak za szybko. Tak na drugą niedzielę było tak spokojnie, nie? I raniej zaczął.
Dobrze! Jest. Czesiu się zagapił. Nie wiem, czy to nie mój samochód wyjedzie.
Nie poznajesz sygnału?
Nie, mój jest chyba bardziej ostrzejszy taki, wiesz? Remis.
No i mecz zakończony remisem.
1-0 jest.
1-0. Przepraszam. Ale to nic, gra była dobra, pasjonująca. Cześć.
Ja myślę...
Coś poszło nie tak.
Co poszło nie tak?
Ale ja myślałem, że wystrzeliliście.
I tu mamy kolejną drużynę na boisku. Nie wiem wprawdzie skąd, ale pewnie z okolicy. Tych filmować już nie będziemy. Zabawa będzie przednia. Żegnamy zespół Turny po meczu w Górkach Grubakach.